Cześć. <clears throat> Ja w ogóle przepraszam za swój głos, ale jestem chora od tygodnia i mam głos jak jakiś alkoholik. <clears throat> No więc tak, nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie poszli wieczorem do Tesco po coś na śniadanie. I oczywiście wróciliśmy z siatami całymi i kupiliśmy tutaj mamy arbuza. To już sobie kupił arbuza. Oczywiście od razu jest pięknie pokrojony, do tego patyczek do jedzenia. Ja klasycznie mango. To niedojrzałe mango, które je się z cukrem, chili i z solą. I tutaj mamy, tutaj mamy jakieś galaretki w syropie. Oczywiście z przeceny za siedem pięćdziesiąt bata, czyli za siedemdziesiąt pięć groszy. Tutaj mamy yy, smażone warzywa z jakimś boczkiem i to kosztowało złoty pięćdziesiąt. Tutaj mam makaron z warzywami za siedemdziesiąt pięć groszy. <clears throat> Tutaj mam następny makaron, takie kolanka z pomidorami, też za siedemdziesiąt pięć groszy. Tutaj Mateusz sobie wziął taki cały zestaw. Tu mamy, hmm, co to jest? Jakiś kurczak w marynacie z ryżem. To kosztowało złoty siedemdziesiąt. W przecenie oczywiście. Wzięliśmy też butter cake vanilla za niecałe trzy złote. Chipsy. Kwaśna śmietana z cebulką. A takie malutkie ciasteczka, jak babeczki, mini babeczki, to kosztowało złoty pięćdziesiąt. Tych babeczek jest sześć. Oczywiście Coca-Cola Mateusza. No, dzień bez coli stracony. Ile cola kosztuje?
Dwanaście batów.
Czyli złotówkę i dwadzieścia groszy. I jogurciki truskawkowe. A cztery jogurciki kosztują czterdzieści dziewięć batów, czyli cztery dziewięćdziesiąt. Takie zakupy. Także to wszystko. Hej!